Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie w czytaniu dla Trygonu Wody na nowy tydzień. Zobaczymy na takie główne energie od 12 do 18 maja. Czytanie będzie bardzo ogólne ze względu na to, że niedawno wróciłam, mam mało czasu, a chciałabym zrobić wszystkie znaki. No właśnie, wracam po urlopie, moi drodzy, powolutku zacznę odpisywać na Wasze wiadomości, także jeżeli ktoś jest zainteresowany czytaniem prywatnym, to zapraszam do kontaktu drogą mailową lub Instagram. Wszystko jest w opisie. No dobra. Kolejność rak, skorpion, ryby. I rozpoczynamy od osób spod znaku raka. Zobaczmy, jakie możliwe energie w nowym tygodniu. A właściwie to ja sobie tutaj zacznę od innych kart. Pierwsza karta dla raka. Co raczki mają wiedzieć? No właśnie, podejmij ryzyko albo utracisz szansę. Może tę wskazówkę na koniec sobie zostawimy, a teraz już przejdziemy do tarota. Dobra. Jest diabeł, jest paź mieczy, jest księżyc. Dużo tu lęku i strachu. Należałoby pokonać faktycznie ten lęk, pokonać ten strach, porozmawiać przynajmniej, nie wiem, wysłać, aplikować, cokolwiek, żeby zdobyć. Biorę pod uwagę tę kartę, która się tutaj pojawiła. Uważamy na diabła, to na pewno, ale ja w ogóle mam wrażenie, że ten diabeł to są jakieś ograniczenia wewnętrzne w tym przypadku. Dobrze, główna sprawa dla raka w nowym tygodniu to 10 denarów. Co jest Waszym wyzwaniem w nowym tygodniu? Sprawiedliwość, waga. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Dwójka buław, decyzje, wybory. Rzeczywiście jakieś są. Ja podejrzewam, że tutaj chodzi o sprawy majątkowe lub zawodowe. Może też rodzinne. Dobrze, co zatem w przeszłości? Czwórka mieczy. No coś zostało odłożone na później i chyba to jest ten czas. Dobra, moi drodzy, co w Waszej głowie, jakie są Wasze plany, dążenia, myśli? 9 denarów. Okej, pokrywa mi się to mocno z tym, co tutaj widzę. Co nadchodzi zatem do Was w nowym tygodniu? 10 mieczy, a jednak są dziesiątki, więc coś się może zakończyć, zanim tak naprawdę dobrze się rozpoczęło, ale właśnie ze względu na odwlekanie pewnej sprawy. Chyba należy już podsumować i już decydować, bo inaczej no, utracicie jakąś szansę. Zresztą bardzo dobrą szansę i chodzi tu o status najprawdopodobniej. Wasze nastawienie jakie jest? Jest to z buław, dobra. Otoczenie.
8 buław. No właśnie, trzeba szybko reagować, bo szybko się dzieje, tak? Czyli masz na przykład 24 godziny na podjęcie decyzji. I co wybierasz? No i co tutaj? Nadzieje bądź obawy wasze. 6 denarów. Wy nie chcecie stracić, wy chcecie dobre inwestycje, które popłacą. W rezultacie tygodnia mamy co? Pazia mieczy. Dobra, wydaje mi się, że faktycznie jeżeli nie podejmiecie akcji w tym tygodniu, to przepadnie Wam jakaś szansa i tutaj karty pokazują, no dwójka mieczy w tle, to jest księżyc w wadze, więc podejrzewam, że właśnie o to chodzi. Niezdecydowanie, strach przed stratą i tak dalej. Ja ciągle widzę te karty, tak? Podejmij ryzyko albo stracisz szansę. No ale zobaczmy, czy w ogóle warto. I teraz tak, ja sobie będę dopytywać z tą talią. Dwójka mieczy, dwójka buław decyzji, stoicie przed jakąś decyzją na pewno, tylko że nie wiecie, co robić w moim odczuciu. Czego dotyczy ta decyzja? No oczywiście u każdego to będzie inna historia, ale dwójka buław jest śmierć, czyli czegokolwiek nie dotyczy ta decyzja, wiąże się z dużą zmianą życiową. Czyli na przykład ktoś proponuje mi jakieś super miejsce zawodowe w firmie, no marzyłoby się, tak, jakaś prestiżowa firma, ale na przykład wiązałoby się to z przeprowadzką. I ja nie wiem, czy dla mnie to jest opłacalne, no najpierw umowę mam próbną i tak dalej. Także jakby nieważne, czego dotyczy ta zmiana, ta decyzja, ona niesie za sobą dużą zmianę. To może być propozycja związku, tak? A ja jestem w małżeństwie, a ktoś inny proponuje mi związek. Rozumiecie? Zmiany są duże. Dziesiątka denarów ewidentnie dotyczy to spraw majątkowych, rodzinnych, ale ja w ogóle w tej dziesiątce denarów widzę sprawy życiowe, takie wieloletnie, czyli na przykład budowanie tego domu, tak? Nie dosłownie. No i co, ja mam teraz z tego zrezygnować? Tyle lat, prawda, tutaj spędziłam w tej miejscowości i tak dalej, żeby gdzieś wyjechać. Jest mag. Jest mag i wiecie, dziesiątka denarów jest też kartą tradycji, a tradycja jak nic innego po prostu ogranicza maga. Czyli albo my chcemy po prostu wykorzystać te swoje potencjały i działać, działać, działać i zrezygnować z tego, co no, w waszym odczuciu będzie wartościowe z tą dziesiątką denarów. Ja w ogóle myślę, że nic nie jest tak ograniczające jak tradycję. No i tutaj to widać, bo mag, on potrzebuje przestrzeni, a dziesiątka denarów tę przestrzeń zabiera. W waszej głowie dziewiątka denarów, więc na pewno nie chcecie stracić. Stawiacie swoje dobro jakby i bezpieczeństwo i takie spełnienie na pierwszym miejscu. Jest rydwan, no to jesteście wy, to jest wasza karta, więc jakby wasze dążenia wiążą się z tym, że ja chcę mieć pieniądze, że ja chcę mieć niezależność, że ja chcę mieć status i tak dalej. W przyszłości czwórka mieczy, dlatego ja uważam, że już pewne decyzje zostały odłożone na później. Jest dwójka kielichów, więc to, no widzicie, znowu dwójka, więc ja podejrzewam, że chodzi o decyzję, natomiast to może być też decyzja w sprawie innych osób.
No i na wezwanie sprawiedliwość. A to jest karta, która mówi, że tak naprawdę jesteście w tym miejscu, w którym możecie podsumować. Jesteście w tym miejscu, w którym możecie sobie odpowiedzieć, co będzie dla Was bardziej korzystne. No jest Królowa Mieczy, tutaj też sprawy urzędowe mogą Wam stawać na drodze, coś podpisać, coś rozwiązać i tak dalej. Natomiast ja uważam, że trzeba rozmawiać, bo macie pazę mieczy w rezultacie, czyli zróbcie porządny research, bo odkładacie jakąś decyzję z jakiegoś powodu na później i trzeba się zastanowić, dlaczego. Brakuje Wam pewnych informacji, więc Wy musicie te informacje zdobyć, zanim decyzję podejmiecie. As buław w Waszym nastawieniu, więc możecie działać troszeczkę impulsywnie. Jest piątka kielichów, no właśnie, możecie, albo się boicie, albo boicie się działania w impulsie, że będę żałować, albo właśnie impulsywnie działacie. I teraz tak, w otoczeniu jest ósemka buław i jest umiarkowanie. I teraz strzelec Wam się tu zarysował. I teraz tak, karta ósemki buław jest kartą szybkiej akcji, szybkiego działania, szybkich wiadomości, szybkich odpowiedzi. A karta umiarkowania pokazuje, że tak naprawdę to odpowiedzi na Wasze troski w tej sytuacji są na wyciągnięcie ręki. Wystarczy zapytać, wystarczy się dowiedzieć, bo to nie jest tak, że ktoś tutaj sam od Ciebie przyjdzie i da Wam cały pakiet informacji. Nie. Z umiarkowaniem trzeba po prostu chcieć. Szóstka denarów, nadzieję bądź obawy, no dla mnie to jest jasne, jest cesarzowa, bo inaczej macie nadzieję, że zyskacie. Wy chcecie inwestować w rzeczy pewne, tam gdzie jest rozwój, tak? Jeżeli mam do wyboru mężczyznę A i mężczyznę B, to ja chcę wiedzieć, który faktycznie myśli poważnie o małżeństwie. Jeżeli mam dwie, nie wiem, zawodowe jakieś możliwości, to ja chcę wiedzieć, gdzie mam szansę na większe pieniądze i na stałą pracę. W rezultacie jest paź mieczy, to jest karta, która mówi, jak nie pytasz, to się nie dowiesz. Jest karta Królowej Buław, więc podejrzewam, że tutaj trzeba porozmawiać z kimś, pewnie z jakąś kobietą. Natomiast Królowa Buław, słuchajcie, to jest też karta pewności siebie, inicjacji, świadomości swoich potrzeb. To jest karta wielkiej samooceny, takiej zdrowej zresztą. Zatem trzeba stanąć na wysokości zadania, trzeba postawić siebie na piedestale i po prostu z tym paziem mieczy zapytać, drążyć. Pewność siebie jest tutaj kluczem w moim odczuciu, bo jest też diabeł w tle, więc macie szansę sobie naprawdę dużo ugrać, ale pewność siebie będzie tutaj kluczem. Dobrze, ja zobaczę na taką ogólną wskazówkę dla Was. Ogólna wskazówka dla raka. Jest as denarów, więc czas zdecydować, czas podjąć decyzję, czy inwestujesz w to, czy nie, czy wchodzisz w to, czy nie, ale tak jak mówię, zdobądź informacje. Jeżeli nadal biernie będziecie czekać, to najprawdopodobniej jakaś szansa Wam po prostu umknie i tyle. Ósemka denarów w tle, kujecie własny los, zatem tutaj trzeba pytać, drążyć, postawić też jakieś warunki z królową buław i tak dalej. Dobra, wyciągam Wam taką kartę wskazówkę jeszcze. No, to jest taka mantra chyba dla Was. Może właśnie o to chodzi, żeby sobie podnieść troszeczkę samoocenę, żeby nie bać się też brać od tego życia, żeby sobie mówić, kurczę, mam zarąbiste życie, nie? Że po prostu wymiatam. Tu jest taka wskazówka dla Was. Może warto też na to postawić, bo ja czuję, że ta szansa, która się tutaj pojawia dla Was, ona jest Bardzo wzrostowa, ale też niesie za sobą taką możliwość, którą wydaje mi się, że mogą wykorzystać tylko osoby pewne siebie. Niektórzy po prostu zrezygnują z myślą, zostanę przy tym, co mam lepiej. No dobrze, to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam. Dzień dobry, Skorpiony. Pierwsza wskazówka dla osób spod znaku Skorpiona. Co my tu mamy? Jesteś czymś więcej niż zakładasz, niż myślisz. Czyli możecie mieć jakieś założenia na swój temat, jakieś myśli się pojawiają, to tu jesteście czymś więcej. Tak? Ale ja też mam wrażenie, że w tej karcie może chodzić o to, że jesteście czymś więcej niż tylko tą głową. Żeby pamiętać o tym, że jest ta dusza, tak? No jest czy nie, no oczywiście wedle Waszych założeń, ale na pewno warto docenić siebie po prostu i zobaczyć, jakie macie olbrzymie potencjały, bo chyba siebie nie doceniacie w ostatnim czasie. Dobrze, zatem zobaczmy, moi drodzy, co w tarocie dla Was. Skorpiony, nowy tydzień. 6 buław, 9 kielichów, diabeł. Bardzo mocne zadowalanie ego. Bardzo nieszczere to tutaj wszystko jest. Takie jakieś obietnice też z potrzeby chwili. Ktoś Was może chce urobić, może Wy jesteście w takiej sytuacji, gdzie chcecie sobie udowodnić jakby tę swoją wartość. To jest tak mocno to naciągane wszystko, brak tu prawdziwego sensu, tylko właśnie takie karmienie się tą skorupką. Dobrze, główna sprawa dla Skorpiona w nowym tygodniu dotyczy Królowej Mieczy. To może być waga zodiakalna, tutaj mogą się pojawić jakieś ważne rozmowy, być może jakieś takie też ważne decyzje życiowe, gdzie trzeba coś podpisać albo właśnie rozwiązać. A tutaj Królowa Mieczy nas zachęca do tego, żeby myśleć niezależnie, żeby decydować niezależnie, żeby opierać się na takiej mądrości wewnętrznej, podejść logicznie do rzeczy i żeby na pewno też opierać się na swoim doświadczeniu. Dobrze, co jest Waszym wyzwaniem? Król kielichów, Skorpion, haha. No właśnie, sytuacja, w której się znajdujecie, Królowa Mieczy, tak, wymaga od Was bardzo takiego logicznego, chłodnego podejścia do rzeczy. Tu nie ma miejsca na nieracjonalne sprawy. Natomiast Król kielichów wnosi właśnie taką wyrozumiałość, empatię, więc tu może być taka walka serca z rozumem. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Jest paź mieczy, komunikacja, wiadomości, kontakt, bliźnięta się tutaj też zarysowały. Potrzeba zdobycia pewnych informacji, właśnie może jakieś umowy. No zobaczymy, co w przeszłości. Rycerz buław, ogniście namiętnie, strzelec to jest zodiakalny. No i właśnie, rycerz buław też działa z pozycji już nie uczuć, ale impulsu, tak? Działanie jest dla niego jakby wyższą mocą i poprzez działanie się spełnia. Natomiast to często jest właśnie takie impulsywne, nieprzemyślane i ta Królowa Mieczy właśnie mówi o konsekwencjach, ale też być może właśnie o tym, że trzeba coś przemyśleć, zastanowić się, zwolnić. Co w Waszej głowie? O czym Wy myślicie, moje drogie skorpiony? Jest karta Słońca, lew zodiakalny. Może chcecie coś wyjaśnić po prostu, natomiast to jest karta bardzo pozytywnego myślenia. Co nadchodzi zatem?
Jest 10 buław, no i właśnie, no jednak tutaj zaczyna coś ciążyć. Z dziesiątką buław jest tak, że coś, co nas ma cieszyć, zadowalać, to zaczyna być taką kulą u nogi. My zaczynamy się uginać pod ambicją. Coś, co miało cieszyć, staje się taką okową, którą musimy nieść po prostu. Wasze nastawienie, jakie tutaj jest? Jest rycerz mieczy. Bardzo uparci, bardzo ambitni, bardzo chcecie według mnie być pozytywni też, ale chyba się zmuszacie do pewnych rzeczy. Co w otoczeniu? Jest 7 buław, więc tutaj albo ktoś się dystansuje od Was, albo ktoś za mocno na Was naciska, albo macie poczucie, że musicie się bronić, ale raczej wydaje mi się, że to ktoś czuje, że musi się bronić przed Wami. Ktoś Was chce od siebie odsunąć. Nadzieje bądź obawy Wasze, jakie tutaj są. Jest paź buław. No nadzieje. Bardzo pozytywne myślenie się mi tutaj pokazuje. Bardzo dużo pewności siebie też w tych swoich działaniach. Mam wrażenie, że być może czujecie, że kogoś do czegoś przekonacie. Natomiast ja mam wrażenie, że tu jest ktoś mocno na nie. W rezultacie jest kapłanka. Kapłanka wnosi taką energię ciszy, zatrzymania, potrzeby intuicyjnego przyjrzenia się sytuacji wisielec. Wy nie dostaniecie odpowiedzi. Wydaje mi się, że mocno naciskacie na kogoś, mocno po prostu drążycie tutaj, ale ktoś nie jest do końca w tym miejscu, w którym wy. To jest osoba, która może się odsuwać. Im bardziej naciskasz, tym bardziej się odsunie. Bardzo pozytywnie jesteście nastawieni na jakąś sytuację, ta osoba nie. I wydaje mi się, że tutaj ten król kielichów może być właśnie taką kartą i wisielec w tle, która prosi o wyrozumiałość, o to, że nie musimy forsować, że nie ma sensu przekonywać innych, że inni też potrzebują przestrzeni, bo pokazuje mi się, że macie taką mocną ekspansję po prostu, macie tę siłę, to na pewno, ale ktoś nie odbiera tego pozytywnie. No dobra, Królowa Mieczy, jest siła. Wydaje mi się, że chcecie porozmawiać z kimś, po prostu chcecie coś wyjaśnić, no i znowu przeforsować coś z tą siłą. W waszej głowie słońce, więc to nie jest tak, że Skorpion ma złe zamiary. Wy macie bardzo dobre. Jest 6 kielichów, dokładnie. Może chcecie się z kimś pogodzić, a ktoś nie jest jeszcze na to gotów. Bo pokazuje mi się, że wy chcecie wyjaśnić, chcecie pojednać, czujecie, że wyjdziecie z problemu z kimś silniejsi i tak dalej. Rycerz buław, ktoś tutaj poszalał, król buław. Może chodzi o to, że flirtowaliście z kimś, albo się pojawi jakaś zdrada, albo po prostu znowu w takich bardzo pewnych siebie kartach się pojawiacie, ale też kartach flirciarza. Natomiast pokazuje mi się, że zobaczmy, dlaczego ta osoba czy ta sytuacja się dystansuje od Was. No 10 mieczy, słuchajcie, bo w odczuciu tej osoby zrobiliście być może coś niewybaczalnego. Ja nie wiem, co zrobiliście. Dla Was to jest nic takiego. Może nawet nic nie zrobiliście. Trudno mi powiedzieć, ja czytam karty. Wasze nastawienie rycerz mieczy, więc bardzo tacy jesteście agresywni w tych swoich dążeniach, jest 8 mieczy, bo Wy chcecie po prostu przełamać na przykład brak kontaktu, albo pokazać tej osobie, że się myli. Bardzo mocno forsujecie, bardzo mocno, ale nie widzicie, że sami jesteście mocno w tym uparci. I ta osoba jakby nie podziela waszego punktu widzenia. Nadzieję bądź obawy, wasza paść była, że się dogadacie. Macie nadzieję, tak, a z denarów, że wszystko się wyjaśni, będzie cudo, miód i malina. No na wyzwaniu jest król kielichów jednak.
Jest rycerz denarów. No to Wy jesteście, wiecie, w tych buławach, w tych mieczach, a karty pokazują, że trzeba wejść w ziemię, dosłownie zejść na ziemię z rycerzem denarów i z królem kielichów też o troszeczkę takiej cierpliwości i wyrozumiałości do drugiej strony się postarać. No, wisielec pokazuje, że ten tydzień Was zatrzyma, żebyście mogli naprawdę przejść się troszkę w butach innej osoby, żebyście mogli postawić się na miejscu innej osoby czy sytuacji, bo nie stawiacie się. Nie mówię, czy macie rację, czy nie, nie wiem. Nie o to pytam. Natomiast pokazuje mi się, że forsujecie swoje prawdy. Wam się wydaje, że będzie coś takiego, nie wiem, wasze rozwiązanie będzie lepsze, ale tak jak mówię, druga strona tego nie czuje. Nie przeforsujecie tego, nie ma w ogóle szans w tym tygodniu. Dlatego jest kapłanka według mnie w rezultacie, bo to jest cisza i sytuacja jest niejasna, szóstka buław, czyli im bardziej naciskacie, im bardziej tutaj próbujecie jakoś zabłysnąć, pokazać się i tak dalej, tym bardziej ta osoba milczy, tym bardziej się odsuwa. Nie tędy droga. Więc ja zobaczę, jaka jest rada. Jaka jest rada dla Was w tym ułożeniu? Jest dwójka kielichów i wiecie, no nie wiem, to jest czytanie ogólne, więc może jesteście po drugiej stronie, może nie wszyscy się ze mną zgodzą. Natomiast pokazuje mi się, że Skorpion jakby Wam zależy na pojednaniu z kimś, na wyjaśnieniu, czujecie, że wyjdziecie z tego silniejsi, ale prawdą jest, że myślicie raczej tylko o sobie, bo ja to widzę tu, ja to widzę tu, ja to widzę tu. Wy nie widzicie punktu widzenia drugiej osoby. I dwójka kielichów jest kartą, która mówi, że musimy siebie postawić na równi i zobaczyć, co stoi po stronie tej osoby, dlaczego reaguje, jak reaguje. Wtedy trzeba umieć zapomnieć o sobie, a ja nie sądzę, że z tymi kartami jesteście w stanie. Więc należy po prostu tak jakby zrezygnować na chwilę ze swojego punktu widzenia i być obiektywnym, stanąć po stronie drugiej osoby i dać jej tyle przestrzeni, ile potrzebuje, bo no nie przeforsujecie tutaj czegoś, nie ma szans. A dwójka kielichów mówi o tym, że ta relacja nie działa w równi, więc trzeba postawić siebie po prostu na tym samym miejscu. No dobra. Słuchajcie, ja mam tutaj jeszcze taką dodatkową wskazówkę dla Was, drogie Skorpiony, ale to już nie w ramach tego czytania, tylko po prostu dla Was. No, najlepsze rzeczy, to jest taka wulgarna dość talia, ale ja powiem tak, najlepsze rzeczy zdarzają się po prostu poza strefą komfortu. Więc też trzeba umieć wyjść z tej strefy ograniczeń, a jesteście mocno w ograniczeniu swojego myślenia, więc myślę, że warto. Ta karta w tym momencie też ją trochę inaczej widzę, tak? Jesteś kimś więcej, czymś więcej niż myślisz. Ja w ogóle mam wrażenie, żeby wasze myśli was nie ograniczały, bo tak jak mówię, mocno uparci jesteście. Wy też jesteście znakiem stałym. Najprawdopodobniej macie bardzo dobre intencje i najprawdopodobniej widzicie szklankę do połowy pełną. Natomiast ta sytuacja jest bardziej złożona po prostu. I trzeba wyjść poza te swoje schematy i dostrzec po prostu drugą stronę. No to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Pozdrawiam. Dzień dobry, rybki. Zaczynam od wyroczni dla Was. Co rybki mają wiedzieć?
Bardzo ciekawe, czekajcie, bo zastanawiam się, jak to przetłumaczyć. Jeżeli naprawdę chcecie kochać siebie, to nie możecie nienawidzić, tak, negować doświadczeń, które Was ukształtowały. I to bardzo często są bardzo trudne, negatywne, traumatyczne doświadczenia lub my żałujemy, że postąpiliśmy tak, a nie inaczej. To jakby nie pokochacie w pełni siebie, nie zaakceptujecie w pełni siebie, jeżeli będziecie ciągle żywić jakąś urazę, nienawiść do doświadczeń przeszłych, do tego, kto Wam, jeżeli coś Wam ktoś zrobił, czy właśnie, że żałuję, że zrobiłem tak, a nie inaczej. Bardzo ciekawe to jest. Także myślę, że daje do myślenia. No dobra, a zobaczmy co w tarocie, co macie wiedzieć, drogie rybki. Nowy tydzień dla Was. Rycerz buław, dodatkowa karta studnia. Diabeł. Powiem tak, studnia pełna. Wydaje mi się, że jakieś takie odważne ruchy mogą sprawić, że albo nawiążecie jakieś niebywałe relacje, bo tu poprzez takie zaangażowanie, poprzez ufność, ale też mam wrażenie właśnie umiejętność sięgania więcej, możecie, nie wiem, dużo zarobić albo zdobyć jakieś wpływowe kontakty i tak dalej. Dobrze, główna sprawa dla ryb w nowym tygodniu to szóstka buław. Co jest Waszym wyzwaniem? 7 kielichów. Co jest przyczyną tego, co się dzieje? Trójka denarów. Co w przeszłości? 5 buław. Co w Waszej głowie, o czym myślicie? Trójka mieczy. Nie potraficie cieszyć się jakimś sukcesem, ale ja mam takie uczucie, że to dlatego, że współpraca dziwnie wyglądała. Wasze nastawienie, jakie tutaj jest? Rycerz denarów. No właśnie, a co nadchodzi? 5 denarów, bieda. Co w otoczeniu? Dwójka kielichów. Nadzieje bądź obawy wasze. Głupiec. I rezultat. Artysta. To jest dodatkowa karta i cieszę się, że ona się tutaj pojawiła. Ja za momencik powiem Wam, o co chodzi. Rydwan. Słuchajcie, wydaje mi się, że chodzi o sprawy zawodowe, ale może chodzić o wszystko, więc będę mówiła bardzo, bardzo ogólnie. I teraz tak. Główna sprawa to szóstka buław, czyli to jest działanie... Inaczej. Osiągam sukces, ale nie mogę zapominać, że inne osoby, relacje też spowodowały, że ten sukces osiągam. I jest trójka denarów tutaj, czyli zawiązana jakaś współpraca. I ja będę mówiła na zasadzie współpracy i tutaj musicie pokusić się o taką autorefleksję, o co może chodzić dokładnie u Was. Natomiast trójka denarów to jest na równi. Zobaczcie, pracujemy wspólnie na jakiś cel, czyli na przykład powiedzmy jakiś projekt zawodowy, jest czwórka denarów, więc tutaj rzeczywiście no, może jakaś umowa została podpisana i jest jakiś projekt, tak? I teraz tak, szóstka buław pokazuje, że Wy troszeczkę wychodzicie na prowadzenie. Czyli nawet jeżeli w trójkę się umówiliśmy, to ja i tak tutaj, nie wiem, więcej robię, więcej sobie jakoś radzę, bo piątka buław w przeszłości pokazuje, że pojawił się jakiś konflikt.
Szóstka denarów, czyli co będzie lepszym rozwiązaniem, w co zainwestować, jak podzielić pieniądze i tak dalej. I teraz szóstka buław to jest takie stawiam siebie na piedestale, 9 denarów. No pokazuje mi się, że Wy w tym tygodniu stwierdzicie, że chcecie jednak działać sami, że po prostu nie jest warte zachodu bycie w tej grupie osób, czyli nie wiem, robimy jakiś projekt i się okazuje, że mamy konflikty, że każdy myśli, że coś lepszego będzie lepsze. Wydaje mi się, że Wy faktycznie macie rozwiązania najlepsze, ale tutaj no nie przeforsujecie pewnych rzeczy. Więc mam takie wrażenie, że z szóstką denarów i dziewiątką denarów po prostu ryby w tym tygodniu stwierdzą, że wolą działać na własną rękę, niezależnie. A niestety, stety, dwójka kielichów jest cesarzowa. Wydaje mi się, że po pierwsze jesteście zobowiązani umową, a po drugie pokazuje mi się, że te osoby, z którymi współpracujecie, działacie, mocno na Was liczą. I teraz tak, na wyzwaniu jest 7 kielichów i to jest karta złudzeń w tej talii, przypuszczeń, złudzeń, zresztą błędnych jest 9 mieczy. Karty pokazują, że trzeba troszeczkę wyhamować z takim fatalizmem, bo wydaje mi się, że wy po prostu będziecie podchodzić fatalistycznie, czyli mieliśmy jakiś konflikt zawodowy na przykład, tak, albo życiowy i rybki mogą mieć takie wrażenie, że już wszystko chcemy skreślić, już chcemy iść tylko w swoim kierunku i tak dalej. Sytuacja, relacja, w której jesteście, ona nadal ma olbrzymi potencjał. Natomiast konflikty się zdarzają i tak będzie po prostu, bo nie jest tak, że wszystko jest albo piękne, albo złe. Nie da się tak określić życia. No i teraz tak, trójka mieczy w Waszej głowie pokazuje, że jesteście bardzo niezadowoleni. 8 mieczy. Kochani, musicie uważać, Wasz umysł widzi tylko to, co negatywne w sytuacji, w której się znaleźliście. Czyli jeżeli jest to współpraca, to Wy widzicie tylko już wady tej osoby, wady tej współpracy, wszystko źle, fatalizujecie. Fatalistyczne podejście tutaj jest i niestety ono jest błędne. Karty pokazują, że widzicie szklankę do połowy pustą, natomiast wcale tak nie jest, wiecie? Bo dziewiątka mieczy i siódemka kielichów, w tej talii naprawdę mocno to widać, to są karty takiego fatalistycznego myślenia, widzenia tylko negatywnych aspektów, wyobrażania sobie najgorszych możliwych scenariuszy. Dwójka kielichów, czyli ta relacja de facto i cesarzowa, to jest bardzo wzrostowa relacja, więc ona Was nie obciąża. Natomiast pokazuje mi się, że ósemka mieczy, utknęliście w schemacie myślenia, że z trójką mieczy wszystko Was nie zadowala, wszystko źle, bla, bla, bla. I teraz tak, piątka denarów mówi o poważnych, realnych stratach i jest trójka kielichów. Więc karty pokazują, że Wy w tym tygodniu możecie sobie powiedzieć, wow, ja stawiam już tylko na siebie, odcinam się i bardzo szybko zauważycie, że nie bez powodu z trójką denarów razem pracowaliście na ten cel. Bo w trójce denarów jest tak, że sytuacja przewyższa nasze pojedyncze zdolności, czy sobie to umiemy przyznać, czy nie. Więc współpraca jest korzystna. I jeżeli Wy postawicie w tym tygodniu, że ja sam, sama, Zosia Samosia, a pokazuje mi się archetyp Zosi Samosi, bo jesteście w karcie Panny, to piątka denarów, trójka kielichów, bardzo szybko zaczniecie odczuwać brak tych osób. Bo stracą się na przykład kontakty, bo stracą się możliwości i tak dalej. No jesteście w rycerzu denarów, więc waszym, no jest śmierć, więc chcecie generować zmiany, które w waszym odczuciu będą dla Was najbardziej korzystne, ale wchodzicie w archetyp Zosi Samosi, a ta sytuacja W której jesteście, ona wymaga jednak współpracy. Ja nie mówię, że tak ma być całe życie. Wydaje mi się, że warto ukończyć ten projekt i dopiero iść nową ścieżką. Karta głupca, Wy macie nadzieję na nowy start, jest as kielichów, no Wy po prostu chcecie odciąć, zostawić, iść w swoim kierunku. I w rezultacie jest karta artysty. I to jest karta, która mówi o tym, że my faktycznie mamy jakby taką sposobność, żeby sobie namalować własne życie. Że jeżeli mamy marzenia, mamy plany, to zrealizujemy. Wydaje mi się, że bardzo mocno w tej sytuacji chodzi o to, że chcielibyście, aby Wasz punkt widzenia był uznany, bo najprawdopodobniej jest dobry. Natomiast zobaczmy, co tutaj jest obok. Jest 6 kielichów. Tak, ja myślę, że tutaj Wy macie też bardzo emocjonalne sytuacje, przepraszam, emocjonalne podejście do sytuacji, która de facto na przykład jest praktyczna bardziej, tak? Natomiast tu chodzi też o relację. Więc ja mam takie wrażenie, że dobrze byłoby ukończyć ten projekt, nie podchodzić tak fatalistycznie, nie widzieć tej szklanki do połowy pustej tylko, zauważyć, że Wasze myślenie mocno generuje tutaj negatywne jakby wibracje w tej całej sytuacji, ale ja zobaczę, jaka jest rada, bo później możecie iść w swoim kierunku, czemu nie? Ale szóstka kielichów jest kartą, która mówi, że warto najpierw uporządkować sprawy przeszłe. Jaka jest rada? Jest czwórka mieczy i to jest karta, która mówi prześpij się. Prześpij się z tym, zanim podejmiesz decyzję, bo decyzję podejmiesz pochopnie, a później będziesz żałować. I ja to już widzę, że jeżeli wycofacie się, wykruszycie się z tej współpracy i tak dalej, będziecie żałować. Czwórka mieczy, przeczekaj, poczekaj, zregeneruj, prześpij się z tym, dokończ, później po prostu wrócisz do tematu, tak? Więc to są takie ostrożne rady. Dwójka buław też jest taką ostrożną kartą, która mówi dobrze, zaplanuj, bo ja widzę, że Wy po prostu z całą pewnością siebie kalkulujecie, stwierdzacie, że wow, sam zrobię to lepiej i szybko się okazuje, że nie. Natomiast pomysły macie genialne, tylko Wy potrzebujecie wykonawców do tego też. Więc może warto dokończyć ten projekt, a później iść w swoim kierunku. Czwórka mieczy, naprawdę warto odłożyć tę decyzję na później. Jaka jest dodatkowa rada dla Was? No, głęboko oddychaj. Wiecie, to jest taka bardzo wulgarna talia, natomiast ja to będę tak bardzo delikatnie czytać. Słuchajcie, wdech, wydech i po prostu niech to jakoś idzie wszystko, tak? Pozwól, żeby to wszystko jakoś działało. Zrób głęboki oddech, niech się to wali, nie wali, nie wiem, ale nie podejmuj drastycznych decyzji, wszystko będzie ok. Odetchnij trochę, musisz też się zdystansować do sytuacji, medytacja, słuchajcie, będzie ok, bo może jesteście pod wpływem jakiegoś stresu i temu chcecie taką drastyczną decyzję podjąć, ale tak jak mówię, to nie byłoby dla Was korzystne w tym ułożeniu. Dobrze, to tyle. Dzięki za wysłuchanie, życzę wspaniałego tygodnia, pozdrawiam.